Hej, tak się cieszę, że cię widzę. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem tak szczęśliwy. Chyba wtedy, kiedy cię widziałem. Bo tylko jestem szczęśliwy, kiedy ciebie widzę. Tak się cieszę, kopę lat. No, widzieliśmy się dwa tygodnie temu, ale każdy tydzień to jest jak dekada dla mnie. Czas bez ciebie mija tak powoli i tak smutno, i tak samotnie, i tak źle. Oj. Dobrze. To dzisiaj miałem zrobić twój makijaż, prawda? Ale się cieszę, że mogę zrobić dla ciebie makijaż. Uwielbiam robić makijaż. I uwielbiam spędzać czas z tobą. Więc to są moje dwie ulubione rzeczy. Naraz. Dobrze. To na początek tonik. No wyłaź. Jaki niesforny. Wyłaź. Wyłaź, wyłaź. W ogóle jak się czujesz? Okej. Mam nadzieję, że poczujesz się lepiej. Twoje szczęście jest dla mnie najważniejsze na świecie. A chciałbyś może wylizać moją miskę po borówkach? Niestety nie mam już borówek, ale zostało troszkę soku, więc może chciałbyś to wylizać? Nie? No, nic nie szkodzi. Ojejku, coś się tutaj psuje z mikrofonem. Dobrze. Nałożymy ci serum na twarz. Masz piękną twarz, ale może być jeszcze piękniejsza i jeszcze promienniejsza. Teraz kremik. Kremik, kremik. Jejku, widziałeś może gdzieś mój kremik, bo się zgubił. A tutaj jest, dziękuję, na ciebie można zawsze liczyć. Jesteś najbardziej pomocnym przyjacielem.
Pamiętasz, jak kiedyś nie miałem nerki, a ty mi ją dałeś? Nie było takiej sytuacji. Ale ja bym dla ciebie nerkę oddał, wiesz? Pachnie czekoladą. Powąchaj. Pachnie jak świeże, palone ziarna kakao. Wspaniały zapach. Tak, tak, trzeba dbać o pielęgnację. Najpierw pielęgnacja, a potem makijaż. Taka kolejność, no. Dobrze. To co, robimy ci taki naturalny makijaż dla chłopaka do szkoły, tak? Make-up, no make-up. No, ty nawet w ogóle nie potrzebujesz makijażu. Nawet nie potrzebujesz nic robić. Nawet nie musisz się kąpać, myć zębów, układać włosów. Nawet gdybyś był obsikany, obsrany, obrzygany, to dalej byś wyglądał pięknie, bo jesteś taki cudowny, wspaniały i... Naprawdę. No. Dobrze. To teraz podkład, podkład. To jest mój ulubiony podkład. Wiem, że tak mówię o każdym podkładzie, ale to jest naprawdę mój ulubiony, najulubieńszy z najulubieńszych ulubionych ulubionych tego miesiąca. Um, dobrze. Tutaj, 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 tutaj. W ogóle jakby jakiś kosmetyk ci podrażniał, jakby ci robił ała jakiś kosmetyk, to powiedz mi o tym, okej? Bo gdybym ja ci zrobił krzywdę, to byłaby to dla mnie największa tragedia. Gdybym ja ci podrażnił skórkę na twarzy, ojejku, ale bym płakał, ale bym się smucił. Ja bym cię nigdy nie skrzywdził. Ja bym ci nawet nigdy pokrzywki dla żartu nie zrobił. Ja bym ci nawet nigdy nie zaszedł od, od tyłu i nie, nie wystraszył dla żartu. Ja bym nigdy, nigdy, nigdy bym nie chciał, żebyś czuł się źle. Mm, mam dobre serce. Dobrze, to teraz trzeba to wklepać. Ojejku, nie mam gąbeczki. Jezu, co my teraz zrobimy? Czy to będzie problem, jak to wklepię palcami? Bardzo cię przepraszam. Ja myłam rączki wcześniej, wiesz, to...
No, pięknie. Ojejku, jakiś ty jest cudowny. No, ładnie się rozsmarował równiutko. Dobrze. Gdzie jest korektor? Jejku, jaki zagubiony dzisiaj jestem strasznie. Przepraszam cię bardzo, wiesz. No gdzie jest korektor? Tutaj jest korektor. Tylko troszkę pod oczy. Nie no, masz cudowną skórę pod oczami i w ogóle wszędzie masz piękną skórę, ale tylko tak trochę, żeby było jeszcze bardziej promieniste spojrzenie. Odrobina blasku nigdy nie zaszkodzi, prawda? Prawda, prawda, prawda. Ojejku, uderzyłem się. Ała moja rączka. Mógłbyś po pochuchać? O Jezu, ale to masz cudowny oddech. Czuję miętę. Jadłeś tik-taki wcześniej. Ja żuję gumę, chcesz spróbować? Oj, przepraszam, nie chciałeś. A teraz czuję twą ślinę. Cudownie smakuje. Okay. Jednak mam gąbeczkę, znalazła się. Dobrze. Mhm. To teraz nie wiem, czy robimy makijaż oczu. Nie, nie, to będzie taki naturalny makijaż. Naturalny, a nie sztuczny i badziewny. No. To nałożymy troszkę różu na policzki, tak jak ja mam tutaj różu troszkę. Żeby troszkę zaróżowić twoje poliki. Ale uroczo wyglądasz. Bardziej niż zwykle. A uśmiechnij się dla mnie. No cudownie, jeszcze z tymi różowymi policzkami, to to jest niesamowita kombinacja. Bardzo, bardzo dobrze wyglądasz. Chyba mam crusha na ciebie. Ja wiem, nie jestem gejem, ale chyba jednak jestem, jak tutaj z tobą jestem, bo jesteś tak wspaniały i ekstra i niesamowity i A, O, E, O, U, E. To teraz to wszystko ładnie przypudrujemy.
Dobrze, chciałem równomiernie na pędzelku rozprowadzić. I teraz spsikamy taką mgiełką, która sprawi, że makijaż będzie trzymać cały dzień, cały wieczór, cały tydzień, cały miesiąc, cały rok, całą dekadę i wszystkie dziesięć pandemii kowida, które jeszcze będziemy mieli w swoim życiu. <laughs> I pachnie różami. Moje ulubione kwiaty. Jak się następnym razem spotkamy, to kupię ci bukiet róż, bo zasługujesz na to. Bo jesteś, jak mówiłem już sto razy, przezaje, kurwiście, zajebiście cudowny. A, a skoro już tu jesteś, to może zrobimy jeszcze twoją fryzurkę. Masz piękne włoski. Też bym takie chciał mieć, bo ty masz naturalnie kręcone. No ja niestety muszę chodzić do fryzjerki, żeby mi robiła ondulację, ale twoje włosy tak pięknie, naturalnie się kręcą. No. Um. To ja bym tylko delikatnie je podciął. Masz troszkę za długie, wiesz, ci grzywka zachodzi na oczy, wiesz, masz taki piękny makijaż, nie chcę, żeby ci przykrywało twarz. Dobrze. No. Ładnie, prawda? A w ogóle nie mówiłeś mi, co u ciebie, jak się czujesz? Aha, aha. Naprawdę, ale super, ale ekstra. Wow, tak, ojej. Naprawdę, niesam- niesamowite. A wow, że z nią. Niesamowite. Tak. Wow. Wow. Wiedziałem, że się uda. Jezu, kibicowałem ci od początku. No to super to słyszeć. No nie wiesz, jak, jak się cieszę. Moje serce bije w piersi. Dusza się raduje, jednorożce tańczą tango, tęcza się na niebie pojawiła. Tak się cieszę. Euforia, ekstaza, radość. Papież wyszedł na balkon w Watykanie i ogłosił Habemus Papa, bo tak zajebiście ci się układa w życiu. No, super.
No. Super było.